Witajcie, drodzy widzowie, jak widzicie, mam koszulkę w barwach holenderskich, więc nie może być inaczej jak dzisiaj film z tematyki o emigracji, czyli o Holandii, Niderlandii. I witam Was serdecznie na kanale
The World of Tedson.
Dzisiaj chciałbym to zrobić trochę w takim innym stylu i przekazać Wam troszeczkę swojej wiedzy, bo jak przyjedziecie tutaj do Holandii, to będziecie musieli się uporać właśnie z tym językiem. Dużo osób y, przyjeżdżając tutaj mówi po angielsku, ale no warto by było się nauczyć paru takich zwrotów, które będą przydatne. I dzisiaj wybrałem dla Was trzy takie punkty, które mogą Wam się przydać. Jest to przywitanie, przedstawienie oraz pożegnanie się. Punkt pierwszy, przywitanie się. My w języku polskim zawsze mówimy tylko cześć, dzień dobry albo dobry wieczór. Tutaj Holendrzy używają trzech takich podstawowych przywitań się. Jest to goedemorgen, goedemiddag i goedenavond. Do godziny dwunastej używają goedemorgen, po godzinie dwunastej w południe do godziny osiemnastej używają goedemiddag, a po godzinie osiemnastej używają goedenavond. Spotykając kogoś na ulicy, co w Polsce jest rzadkością, tak jak tutaj w Niderlandach, to to, że ludzie na ulicy mówią sobie hoi, hoi, hello. W Polsce tego nie ma. W Polsce jakbyś do obcej osoby powiedział cześć, to by od razu krzywo na ciebie popatrzał. Skąd się w ogóle ku... Ale tutaj miło by było, jakby do swojego znajomego można było powiedzieć hallo, hoe gaat het met je albo hallo, hoe gaat het met jou. Bardziej taka kulturalna wersja, która jest przeznaczona, można powiedzieć, do starszych osób, czyli wy, będąc w przedziale wiekowym dwadzieścia trzydzieści lat około, spotykacie swojego sąsiada, który ma na przykład pięćdziesiąt lub sześćdziesiąt lat, wtedy musicie użyć słowa u. U to jest takie właśnie kulturalne, taki pan, pani i wtedy należy powiedzieć hallo, hoe gaat het met u? Przyjeżdżając do Holandii po raz pierwszy i idąc pierwszy raz do pracy, fajnie by było umieć się przedstawić i tutaj możecie powiedzieć hallo, ik ben Tadeusz, co oznacza cześć, jestem Tadeusz. Można także użyć drugiego sformułowania, czyli ik heet Tadeusz, czyli nazywam się Tadeusz. Obydwie formy są dobre, także czy taka, czy taka zawsze się przyda. Wracając jeszcze do przywitania się, to mam dla Was taką ciekawostkę, że tutaj w prowincji Noord-Brabant, gdzie właśnie mieszkam, używa się nie tylko goedemorgen, ale też goeie.
morgen i goedemiddag, goedenavond. I tak zawsze jest śmiesznie, gdy ktoś przyjeżdża tutaj do Holandii i trafia akurat na tą prowincję, to tylko słyszy, jak tu rzucają chujami na lewo i prawo, a tak naprawdę oni was po prostu pozdrawiają. Trzecim, ostatnim punktem, który przygotowałem dzisiaj dla was, to jest pożegnanie się, bo fajnie by było, wychodząc ze sklepu, powiedzieć komuś też do widzenia, czy tam cześć, na razie. I używają Holendrzy głównie takich słów jak doei, dag, doeg, to znaczy po prostu cześć, ale są też słowa typu tot straks, czyli do później, tot zo, czyli do zobaczenia później też można tak to powiedzieć, oraz tot ziens, czyli do zobaczenia. I tak już całkowicie na zakończenie tutaj w prowincji Noord-Brabant używają także słowa houdoe. Yy, te słowo jest fajne tutaj, jak jesteście, ale jadąc do Amsterdamu radziłbym raczej tego nie używać, bo no tutaj Holendrzy nie są aż tak yy, tolerancyjni, można by powiedzieć. I to można porównać mniej więcej tak samo jak z nami Polakami, jak yy, przykładowo Ślązak by jechał do Warszawy i w Warszawie zaczął mówić po śląsku. Skończyło się by to jednym, czyli takim no bijatyką, można powiedzieć, żeby tak było spokojnie. I takim akcentem chciałbym też zakończyć, żeby nie przeklinać, nie używać brzydkich słów, ale też o tym będzie odcinek, jak Holendrzy przeklinają. Może być to, wydaje mi się, ciekawe dla Was. No co, nie pozostaje mi nic innego, jak prosić Was o to, żebyście dali subskrypcję, żeby była to motywacja dla mnie do dalszej pracy. I no co, no pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia znów.